Witajcie, z tej strony Raptor i zapraszam was do drugiego odcinka z Cynder Year of the Dragon. I co wydarzyło się w ostatnim odcinku tak mniej więcej? Smocze jaja zostały skradzione ze smoczych królestw. Jak jednorożce, Meinaksy tak zwane, oraz Bianca, którą poznaliśmy też, to była ta króliczyca w kapturze, ukradły wszystkie smocze jaja i przyniosły je do Forgotten Realms, czyli zapomnianych krain. Choć patrząc na minę i ten niebieski smok poeta to chyba był Magnus, chyba tak, nie pamiętam, muszę jeszcze raz sprawdzić, ale nie teraz. No, wydawało się, wydawał się, że jakby już tą krainę gdzieś z, o tej krainie słyszał, patrząc, że wspomniał jej nazwę. Tak czy inaczej, odwiedziliśmy później krainę sam, nie Summer Spring. Ojej, Sunrise Spring, tak, czyli wiosenna jutrzenka, choć nazwa jest, przyznam, dziwna. Przede wszystkim dlatego, bo nazwy Homeworldów odnoszą się do pór dnia, nie pór roku, tak jak było Spyro dwa. A patrząc na to, że drzewa tutaj mają jednak bardziej jesienne liście, wiecie, już właśnie żółte, pomarańczowe, no to właśnie bardziej wszystko wskazuje na to, że to jest bardziej jesień. Mamy porę roku jesienną tutaj. Ach, przepraszam. Tak czy inaczej, zebraliśmy wszystkie smocze jaja, klejnoty i to by było wtedy tyle w tamtym odcinku. A w tym odcinku uwolnimy kangurzycę Sheilę, przekupując Moneybags'a, dając mu w końcu jego ukochane klejnoty.
Paid a fortune to keep Sheila the kangaroo locked up. Ha ha! This pesky animal must have been causing a lot of trouble for that poor sorceress. I suppose I could accidentally let the kangaroo escape. If you were to pay me, say, a small...
Tie. Za małą opłatą trzysta klejnotów, a zaraz, a co poczekuje mnie?
Don't worry, Spyro. Sheila won't stay in jail forever. The sorceress is thinking about having her executed next Thursday.
Aha. Tylko już czwartek był. No, to naprawdę jest wspaniałomyślna czarodziejka, no naprawdę.
I get paid a fortune. Ah, Spyro, I love your sweet naivete. Your kind-hearted nature might be your downfall someday, but for the time being, it's making me rich.
No i właśnie spójrzcie na to, Moneybags już teraz nagle już on nie ukrywa, że oj, że nazwie nas naiwniakiem, ale nie, przepraszam, nie naiwniakiem, czy kogoś tam innego, że on się będzie poprawiał po tym, jak nazwie nas w jakiś negatywny sposób. Nie, on już teraz mówi wprost nam w pysk, że jesteśmy naiwniakami.
Ale zobaczymy, jak to będzie naiwniakiem. W końcu straciłeś ostatnim razem klejnoty, jak się widzieliśmy.
<laughs> I uh, hope you appreciate this favor I'm doing in letting you out.
That's good of you, mate. No hard feelings, eh?
Right. After all, I'm just doing my job.
Yeah. I reckon you'd be one of them dragons then.
Yeah, name's Cynder.
Never thought I'd see one. You dragons used to rule this entire world, you know. Then all of a sudden you left. Poof.
Dragons used to live here?
Didn't you know? They say it was over a thousand years ago, I think.
And they just left?
Yeah, and the weird thing is, after they left, all the magic in the world just sort of went with them. I mean, they say this world used to have magic coming out of the wazoo. Flying ships, singing forests, wishing stones, you name it. But when the dragons left, it all just dried up.
Is that why some of the portals don't work?
Yeah, they're starting to fade out too, one by one. Well, I gotta get back home and do some damage control. Come visit anytime you like.
Hmm. I dowiedzieliśmy się paru ciekawych rzeczy, uwalniając Sheilę, która właśnie weszła do portalu do krainy Sheila's Alp, a więc jej rodzimej krainy. Dowiedzieliśmy się, że smoki w tej Forgotten Realms jak najbardziej były, choć mogło to być tysiące lat temu, nie, Sheila sama nie była pewna. I kraina była pełna magii, która zasilała różne artefakty, no i obiekty, właśnie jak latające statki, śpiewające lasy czy kamienie życzeń. Jednakże z jakiegoś nieznanego powodu smoki opuściły tę ziemię, a wraz z nimi odeszła cała magia. W takim razie patrząc, że portale, które musimy odblokować tam w głąb, w głąb Homeworldu, wymagają smoczych jaj, to znaczy, że im więcej smoków się wykluje w Forgotten Realms, tym więcej magii się uwolni. W takim razie, skoro smoków tu nie ma i zniknęła cała magia, cała magia, to w takim razie w jaki sposób Bianca używa tej swojej magicznej tęczy? Hmm, dobre pytanie. Chyba że już obecność sama Cynder w tej krainie już jakąś magię tworzy, nie wiem. Tak czy inaczej, to tak naprawdę nam zadaje kolejne pytanie, po co w takim razie czarodziejce są smoki? Czyżby chciał po prostu magię przywrócić, czy co? Tego się pewnie dowiemy za jakiś czas. A teraz czas udać się do krainy Alp Sheili. Przez co się zastanawiam, czy w tym świecie są Alpy? Czy w tym świecie jest ziemia?
Thanks again, Spyro. Now I have to find out what that nasty sorceress has done to my home while I was locked up.
Tak, no Sheila oczywiście nam dziękuję ponownie za to, że ją uwolniliśmy. Jednakże teraz ona musi udać się do własnej, do swojego domu i zobaczyć, co się no, wydarzyło po prostu, co czarodziejka je zmalowała. I tak widzicie, mamy takie dziwne pomieszczenie. Znaczy, no pomieszczenie, jakiś dziwny czarny portal za, za Sheilą. Właściwie teraz już nie czarny.
Hiya, Sheila. While you were gone, a bunch of Rhynocs kicked us out of our houses. It's okay, though. Bobby, Pete, and I are working on a clever plan to take them back.
No, poznajmy jakiego Billy, który jest górską kozą. Mówi nam o tym, że Rhinoxy po prostu wykopały ich z domów. I co? I po prostu musimy jemu, czyli właśnie Billemu, Bobiemu i Pitowi, nie wiem, czy dobrej kolejności pokazałem, pomóc udać, pomóc w ich planie odzyskania ich domów. I tak, oto właśnie kraina Sheila's Alp, to jest nasz folder, czyli to są głuptaki z tego, co czytałem. I tak, jak widzicie, oczywiście nasza Sting ruszyła za Sheilą jako wsparcie, po prostu jako forma zabezpieczenia, żeby nie zginęła nam od razu. Ale tak, właśnie te, tego typu domki, które właśnie widzimy, taki, no, tego typu dom, jaki widzimy, portal w nim. Widzicie, w tej części tak naprawdę twórcy, twór, jako że poziomy zaczęły się robić większe, choć akurat plansza Sheila nie jest jakoś specjalnie duża, bo akurat poziomy, w których będziemy, w których będziemy sterować inną postacią, ich prywatne poziomy są no nieduże. Choć może z dwoma wyjątkami, no ale nie są jakoś ogromne w porównaniu z głównymi poziomami dla Spyro. Ale tak czy inaczej, twórcy jako że powiększyli poziomy główne, to niestety fragmenty, gdzie były właśnie zadania, no też były niemałe, bo one są często też niemałe. Dlatego, żeby jakoś temu zaradzić, po prostu stworzyli to, że stworzyli mniejsze portale, które prowadzą właśnie do tych mniejszych sekcji poziomu. Wiecie, to wszystko po to, żeby poziomy się wczytywały tak samo szybko jak w dwójce i jedynce i żeby to po prostu nie zajmowało czasu. Czyż nie? No. I teraz tak, Sheila. Sheila jest kangurem, jak widać, choć nie wiem, czy ona nie jest przypadkiem jednym z tych mniejszych gatunków kangurów, choć nie wiemy, w jakim ona jest wieku tak naprawdę. Bo są jeszcze takie właśnie małe kangury, małe, tak, małe odmiany kangurów, które właśnie by odpowiadały wielkości Cynder. One są zdecydowanie mniejsze nawet od ludzi. No ale tak, Sheila się różni znacznie od swojego odpowiednika w oryginalnej grze. No, przede wszystkim ma po pierwsze włosy, ma kubraczek i ma malutki plecaczek. Jestem naprawdę ciekaw, co ona może tam schować. On jest tak malutki, że nie wiem, jedna, nawet jeden klejnot czerwony się nie zmieści. Jestem naprawdę ciekaw, choć mam wrażenie, że jej wygląd chyba jest inspirowany Larą Croft.
Follow Bobby and Pete up there using your air hop. It's easy. Just press the jump button again at the top of your jump.
No tak, Billy nam po prostu mówi, jak działa skok Sheili. Bo tak, jeżeli chodzi o ruchy Sheili, już tak kończąc etap ten samouczkowy. Tak, po pierwsze, naszym głównym atakiem jest po prostu kopnięcie oraz body slam, czy jak to się tam nazywało, czyli odpowiednik tego headbasha. Możemy oczywiście skoczyć, możemy podwójnie skoczyć i możemy się wybić jeszcze. Oczywiście możemy się wybić od razu po ostatnim skoku, jak upadniemy. Sheila też oczywiście umie pływać, ale nie potrafi pływać bezpośrednio pod wodą. Choć powiem wam, że tak naprawdę nie spotkamy, nie, spotkamy tak naprawdę tylko jeden poziom, w którym Sheila będzie miała głębszą wodę. Ale tak czy inaczej ona nie umie pływać pod wodą. Tak, tutaj w ogóle pokonaliśmy Rhinoka. Był wyposażony w kilof i był ubrany właśnie w takie, nazwijmy to typowo alpejskie ciuchy. W sumie przez to, że go tak szybko zabiłem, to ominęliśmy teraz tekst odnośnie tych Rhinoków. Ale tak czy inaczej,
You can get up really steep cliffs like this one with your double jump. Press the jump button.
tak, teraz jest na double jumpie, co właśnie mówiłem. W sumie takie samouczkowe teksty mogę ominąć, bo one nic tak naprawdę szczególnego nie wnoszą. I tak, tutaj sobie zbieram kolejne klejnoty. Trzeba przyznać, że poziom Sheili jest tak zbudowany, że nie bez powodu Cynder sobie tutaj nie poradziła.
Ah, home at last. Here, I was saving this to make an omelet, but I think you deserve it more.
No i rozczarowałeś mnie, Billy. Serio chciałeś przerobić smocze jajo na omleta. Ruby. Ale dobrze, że smoczyca się wykluła, zanim próbowałaś robić omlety. Jestem par... Dobra, nie jestem ciekaw, co byś zrobił, gdyby się smok wykluł.
Last time we tried to get past this moose, he knocked Billy clean through a wall. If you don't mind, we'll just hang out here while you give him a good kicking.
Tak, oczywiście oni będą zawsze mówić jeden i drugi to samo. Po prostu musimy się dostać teraz tutaj, przez tą jaskinię, w której, jak widzimy, mamy łosia w swetrze i czapce. Też takiej, powiedzmy, dla... No właśnie, nie wiem czy... No, dla tych górali alpejskich, sam nie wiem. Właśnie tak naprawdę mnie teraz bardziej zastanawia, czy te stroje, które oni tutaj noszą, to są stroje dla górali właśnie bardziej szwajcarskich czy niemieckich? Właśnie, bo nie mam pojęcia. Au. Okej, to wyszło dosyć słabo. Dobrze, ale się wyleczmy spokojnie. Na szczęście tu łażą te głuptaki, co mnie też zostają, bo chyba głuptaki to nie po tej stronie świata są. Tak jak i sama Sheila. Bo ona, jakby nie patrzeć, no jest... Okej. To było ciekawe. Pierwszy raz się z tym spotkałem, przyznam się szczerze.
Dobrze, tutaj sobie rozwalamy kamień. Właśnie spójrzcie na to, że Sheila jest naprawdę silna, skoro potrafi swoim kopem rozwalić skałę. Ma ona niezłą parę w tych nogach. Jak nasz rodzimy Kao miał siłę w swoich rękawicach, to Sheila ma potężną siłę w swoich własnych nogach. No ale niestety w zamian Kao nie potrafi tak wysoko skakać. Coś tam powiesz?
Don't worry, I'll just keep kicking this rock until it breaks.
Ta, na pewno swoim kopniakiem to zrobisz, wiesz? A i właśnie, jest jeszcze jedna nowa rzecz. Mianowicie, kiedy ataku- zaatakujemy postać niezależną, znaczy niezależną, no N P C przyjazne dla nas, no to wtedy one właśnie, to one właśnie wtedy reagują na to, że je zaatakowaliśmy. Co jest bardzo miłe w porównaniu z poprzednimi odsłonami.
Hey, Sheila, let's play a joke. Take this egg and smash it on Billy's house, okay? I need to get him back for the last time he butted me off the cliff.
Wiecie, a miłe przede wszystkim dlatego, bo jak to się nazywa? Bo jednak to nie są po prostu takie manekiny, które uderzymy i nic one sobie z tym nie robią. No ale tak, hej Sheila. Chciałbym zrobić żarcik i rzucić tym jajkiem w dom Billy'ego. Mhm, kolejny. Zaraz w ciebie rzucę skałą i zobaczymy, czy to też będzie takie śmieszne. Zaraz. Jak to działa? Skąd ten smok miał i okulary w jaju? Bardzo bym się chciał tego dowiedzieć. O, teraz się udało w końcu go zaatakować bez otrzymywania obrażeń. I tak, jak właśnie...
Those Rhinox have taken over.
A.
There'll be no stopping them unless we can smash their huts.
Ups.
They're too big to smash with your kick attack, though. Try using your stomp attack to smash them instead. I'll confuse the Rhinox with taunts while you stomp their huts, okay?
Tak, Bobby nam proponuje, że on będzie robił za... Znaczy on będzie drwił z Rhinoxów, próbując odwrócić ich uwagę, a my w tym czasie porozwalamy ich domki.
You remember how to stomp, don't you?
No i ich samych.
Just jump, then press the action button in the air.
No i właśnie musimy użyć ataku e, Smash. No właśnie tego, co nazwałem Headbass Body Slampem. Choć mm, to jest bardziej nazwa z Crasha wzięta. No ale tak. O, na pewno. Jakoś nie zwracają na ciebie szczególnej uwagi. No ale tak, właśnie co do tych Rhinoków. Oni... Oni właśnie klejnotów nam nie dają. Bo właśnie nie wiem, czy o tym wspomniałem w poprzednim odcinku, czy nie, ale przeciwnicy w, w tym, znaczy już od tej odsłony nie dają nam dusz, tylko dają nam klejnoty. A ci, jako że nie dają nam klejnotów, to tak naprawdę znaczy tylko i tyle, że hmm, no dosyć prostą rzecz. Że tak naprawdę musimy zniszczyć ich domki, które są ich spawnerami. I to też jest w pewnym sensie nowość, bo tak naprawdę e, w poprzedniej, tak, w poprzedniej odsłonie nie mieliśmy w ogóle czegoś takiego jak spawner. Spawnery dopiero się pojawiają właśnie od tej części, od poziomu właśnie Sheili.
Ale uwierzcie mi, jeszcze spotkamy spawnery nie raz. Ale tak, jak możecie też zauważyć, my już tak naprawdę jesteśmy na samym końcu poziomu, a nie spotkaliśmy żadnego dużego przeciwnika. Ponieważ tak, Sheila mm, prawdopodobnie nie może walczyć z tego typu przeciwnikami, zakładam od razu, bo są no, po prostu za duzi. Za duży. Dlatego właśnie, no znaczy w sumie, chociaż nie, łoś jakby nie patrzeć z dużym przeciwnikiem, no to trochę, no nie, no to źle powiedziałem. To jednak może. W końcu mamy łosie. Łosie są duże. Ale jakby nie patrzeć, niezależnie od tego, z jakim jednak przeciwnikiem walczy Sheila, to i tak zawsze jej kopniak jest na tyle silny, że powali każdego. Dobrze. No, tu już się zbliżamy do ostatniego domku. Jak widzicie, poziom Sheila nie był specjalnie długi. Okej, ten klejnot się nie chciał uparcie zebrać.
Thanks for the help, Sheila. Oh, you can have this egg I found in my house.
No, przynajmniej jeden, który nie postanowił rozwalić jaja. Choć i tak nie wiemy, co on by z nim zrobił. No. Te kuski są... Ach,
If you ever forget how to control a character or vehicle, just go to the
nierozgarnięte. A, tutaj właśnie nam Zoe przypomina o tym, że w menu możemy sprawdzić sterowania postaciami. Bo jako, że i tak tych postaci trochę doszło, to no, akurat to jest dosyć przydatne. Co tam jeszcze? A, mm, w sumie to było dosyć też ciekawe to, że Zoe dopiero teraz spotykamy na sam koniec. Co jest, wiecie, to jest wiadomo, żeby wytłumaczyć tą jedną rzecz, ale też jest głupie, bo to jest właśnie jeden checkpoint w tym poziomie, choć no, wątpię, żeby to był aż tak trudny poziom, żeby checkpointy były potrzebne. Znaczy nie, jeszcze jak od jajka odbieraliśmy, to wtedy też. Ale wiadomo. Co ja chciałem jeszcze powiedzieć? A, właśnie, co do jeszcze naszego menu, mianowicie chodzi o Guidebooka, który w oryginale nazywany był Atlasem. On też był przedstawiony w postaci księgi, więc wiecie. Też szkoda, że tego tutaj nie zachowano. Ciekawe domki. I co? I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten poziom, choć jeszcze nie jest to koniec odcinka. Ale tak czy inaczej wychodzimy. Sheila w jakimś dziwnej pozie wychodzi. Bo mimo wszystko nie ma ona zaprogramowanego lotu. W oryginale było tak, że jak Sheila weszła w portal, to po prostu od razu się ekran ściemniał i widzieliśmy Spyro wlatującego. Ale w jaki sposób Cynder wyszła, nie mam bladego pojęcia. Pewnie w ten sam sposób, który weszło. Najwidoczniej w miejscu, gdzie jest, wiecie, gdzie Cynder się znajdowała, był portal też wyjściowy. Ale tak, mamy już osiem smoczych jaj, więc tak naprawdę jak ukończymy kolejny poziom, to już będziemy mieli odblokowany, może już obydwa tutaj poziomy.
Ale to się okaże. O i właśnie. Wiecie, nie bez powodu tutaj poszedłem do tego balonu, bo jak widzieliście, Sheena tutaj na... Sheila, Sheena. Sheila tutaj na linie była zawieszona o ten balon. Co już tak naprawdę świadczy to, że jeżeli pomożemy mieszkańcom tej krainy, to prawdopodobnie oni nam pomogą ściągnąć ten balon na dół. Ale zobaczcie, co nam powie Sheila.
Hi, Spyro. If you bring someone back from each of the five worlds, we'll have enough weight to pull down this balloon for you.
Właśnie Sheila właśnie nam o tym mówi, to co ja wszystkim powiedziałem. Jeżeli pomożemy pozostałym pięciu światom w tej krainie, to wtedy mieszkańcy w podzięce, no, będą mogli, no, pomogą ściągnąć balon z powrotem na dół. Po prostu wszyscy przy pomocy liny wskoczą i... <clears throat> Znaczy wskoczą. Przy pomocy lin po prostu każdy się zawiesi i balon się opuści, robiąc za taką wagę. Na razie mamy tylko Sheilę, która tak też reaguje na nasze ciosy. Ale jak na razie tylko Sheila tutaj czeka samotnie, więc no trochę to nam zajmie, zanim opuścimy balon ostatecznie w dół. No ale tak, to by było w sumie na tyle w tym odcinku. W następnym, moi drodzy, udamy się do planszy Sany Villa, Słonecznej Willi, która patrząc po już kształcie portalu ma taki rzymskie, znaczy ona wygląda jak taki rzymski łuk triumfalny może, albo coś podobnego, nie wiem, nie mam pojęcia. No, po prostu ma bardzo rzymski, no, hej, architekturę mi przypomina architekturę rzymską po prostu. No, i co? Właśnie, jeszcze jedna rzecz, zanim zakończę. Ten, ten odcinek miał się pojawić w sobotę, niestety przez to, że za pierwszym razem jak to nagrywałem, no to niestety dźwięk z mikrofonu był bardzo cichy, to niestety musiałem to nagrać tak naprawdę jeszcze raz, dlatego zobaczycie to, no, prawdopodobnie zobaczycie to w tygodniu po tej sobocie, w którym miał to wyjść, no ale to będziecie już wiedzieli. Więc tak czy inaczej, dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. No w sumie i tak jeszcze raz komentujcie i do zobaczenia w następnym odcinku z Cynder Year of the Dragon. Na razie i cześć. Sting się też z wami żegna. Cześć.